Wujas, jak to jest? Kiedyś byłeś wysportowany, miałeś ładną fryzurkę, pisałeś motywacyjne, kurde, treści, a dzisiaj jesteś grubasem, ciągle piszesz, że ci się nie chce. Co się zmieniło? Dlaczego się popsułeś? <laughs> I dzisiaj odpowiem na to pytanie, co się zmieniło i dlaczego się wujas popsuł. To co? Czołówka, lecimy z tematem. Bęk! Hej, kochany człowieku, prawdę mówiąc, nawet nie patrzyłem, jak mam ustawioną kamerę, więc nie wiem, ile mnie widzicie i czy mnie słyszycie, ale no tak dzisiaj właśnie podchodzę do wszystkich swoich tematów. No dobra, ale wieje. Mam nadzieję, że będziecie mnie w miarę słyszeć. Ale chycę to. O Jezu! Chycę to do ręki, będzie lepiej słychać. Przynajmniej mi się tak wydaje. No to co z tymi zmianami? No to dlaczego? No to jest w ogóle fajne. Ja zawsze mówię, że uwielbiam patrzeć na Facebook, bo na Facebooku mam te wszystkie wspomnienia. Kurde, 5 lat temu, kurwa, ciągle gdzieś biegałem, ciągle brałem udział w jakichś wydarzeniach sportowych, a to ciągle gdzieś zbierałem, a to na to, a na tamto i okej. Wtedy się czułem taki spełniony, czułem się taki potrzebny, kurde. Jak nie biegałem, to kibicowałem. Jak, kurde, były zawody w tym, brałem udział. Jak coś mogłem zorganizować, organizowałem. I tak ciągle. Ja się naprawdę, kurwa, czułem spełniony. <laughs> Minęło parę ładnych lat. Nie wiem, z 5, 6, 7, bo gdzieś mniej więcej tyle minęło. A teraz praktycznie chyba jedyne wydarzenie, w którym jeszcze biorę udział, mam jakiś sentyment i lubię, no to jest ten Bydgoszcz Triathlon. Jak będzie mi dane i chłopaki znajdą dla mnie miejsce, no to prawdopodobnie w tym roku też sobie machnę, choćby ten najmniejszy. Nie wiem, mam taki sentyment. No dobra, ale powracając do co się zadziało, no bo patrzę, że niektórzy ludzie cały czas, nie wiem, biegają z tymi, którym biegałem. No i oni dzisiaj w ogóle nie mamy ze sobą flow, no bo oni z jakichś powodów uważają, że jestem ulańcem i nie są zainteresowani. Ja się nie dziwię, no bo te przyjaźnie, te znajomości z początku w Siedliskę, ja byłem zupełnie inny. Siedlisko było zupełnie inne, bo ja byłem zupełnie inny. I niektórzy ludzie zatrzymali się właśnie na tym moim etapie sprzed 4 lat i oni cały czas mają takie myślenie, że jeśli wtedy z Adamem się zadawali, no to kurwa, Adam się po prostu spierdolił. I okej, <laughs> ja wam powiem, dlaczego tak dzisiaj jest, kurde. Najpierw powiem, oczywiście ja zawsze mówię o sobie, więc to jest opowieść po prostu o mnie.
Dzisiaj nie mam z tego fanu. Ja nie mówię, że za chwilę nie zacznę sobie pływać, biegać, że znowu nie zrobię postu, że znowu nie zacznę sobie ćwiczyć. Może jak mi się zachce, to zacznę robić, nie wiem. Może zgolę brodę, może zgolę wąsy, może zgolę cholera wie co jeszcze, może się wbiję znowu w garnitur, kurde, może zacznę znowu zarabiać pieniądze, nie wiem, kurwa. Naprawdę nie wiem. W sumie generalnie gówno mnie to obchodzi. Jestem grubaskiem, który siedzi i gada do mikrofonu, nie ustawił dobrze kamery, kurde. Nie robi zasięgów. Które, kurde, z jednej strony popadł w jakiś taki, jakby ktoś mógł powiedzieć, marazm. Ja się uważam, że w każdym, bo nie chcę się porównywać, że dzisiaj jestem bliżej siebie niż byłem wtedy, jak biegałem. Tamten czas był dobry i ten czas jest dobry. Myślę, że ludzi, ale mówię tu o sobie w tej formule, nauczono mnie jednej rzeczy, że najważniejsze w życiu jest stabilizacja, czyli jeśli coś już, kurwa, schudłeś, to to trzymasz, no bo po co, bo najłatwiej jest to, jeśli już masz dobrą robotę, to się trzymaj, jeśli coś, to to już tego jakoś się powiedziało i całe życie walka o tą stabilizację. Kurwa, nie, taka kurwa duża walka. Dlaczego duża walka? No bo kurwa, jedyna pewna rzecz dzisiaj w życiu, która jest, to jest zmiana. <laughs> Niezależnie co nie będę robił, kurwa, to i tak jest. Ja się mogę dopasowywać do warunków, okej, zmienia się coś, tamto, sramto, wamto. Ja się mogę dopasować. Raz mniejszym kosztem, raz większym. Ja dzisiaj nie chcę dopasowywać się do warunków, kurde. Chcę płynąć tym nurtem. I dzisiaj mieć taką, nie lubię tego słowa, no ale innego nie znajduję, mało książek się czyta, pełną akceptację siebie, tak jakim jestem. O, płynie sobie pan z łódeczką, znaczy z motoróweczką, chyba kajakarze mu uciekli. Mówienie, że <laughs> czy mi dzisiaj wtedy w takim stanie jest dobrze? Czy uciekam od takiego określenia, że jest mi dobrze, czy jest mi źle? Jest jak jest. Kiedyś jak słyszałem, że jak jest, jest jak jest, że jest chujowo. A nie, nie uciekli mu kajakarze. Płyną kajakarze. O, zobaczcie, jak elegancko sobie pływają. Dzisiaj sobie myślę, że jeśli ktoś cały czas trzyma się jakiejś takiej swojej, powiedzmy, trzyma się tej swojej stabilizacji, to taka osoba jak ja rzeczywiście może ich wkurwiać.
Mnie też takie osoby wkurwiały, no bo jeśli ja coś robiłem, a tu nagle coś, kurwa, się działo, to jest tak jak zacząłem chodzić na pierwsze terapie, na meetingi aoskie, no to stabilizacja to jest to, że ja nie piję i się go, kurwa, trzymam. Choćby skały srały, kurwa, najważniejsze 24 godziny, kurwa. Nie pić, kurwa, bo to jest najważniejsze. Jebać to, kurwa, najważniejsze jest, żeby był szczęśliwy ze sobą, a kurwa, życie na tym ciągłym, kurwa, dupościsku, żeby trzymać figurę, żeby trzymać, kurde, nie wiem, swój stan konta, żeby trzymać, kurwa, tego, żeby nie pić, kurwa, i co? Mi to nie pasuje. Może tobie, drogi widzu, to pasuje, ale jeśli prawdopodobnie oglądasz, jesteś tutaj właśnie z tych powodów, kurwa, które mówię, to raczej ci też to nie pasuje. Może dzisiaj jeszcze, kurwa, myślisz, że będziesz się dobrze czuła, czuł, jak będziesz miał super figurę. Może jeszcze dzisiaj myślisz, że jeśli nie będziesz pił, to będziesz miał szczęśliwe życie. Może myślisz jeszcze dzisiaj, że kurwa, jeśli będziesz miała pieniądze, to będzie stabilizacja, będziesz żyła. Jebać to. Po prostu jebać to. Jestem. Czy mi się to podoba, czy nie? Dzisiaj jestem. Czy za chwilę będę? Nie wiem. Co po mnie zostanie? Nie wiem. Już mnie to nie interesuje. Przestałem życie traktować jako zbieranie medali, budowanie sobie pomników. Mam dwójkę dzieci. Umrę, będę dalej w nich żył. Tak jak mój tata żyje we mnie. Czy byłby dzisiaj ze mnie dumny? Nie wiem, kurwa. Jeśli by mnie naprawdę kochał, to byłby dumny, kurwa, takim jakim jestem, bo to jest prawdziwa miłość. Więc dzisiaj chcę się otaczać prawdziwą miłością. Ktoś może powie, ej, ale to jest niezdrowe, co robisz. Kurwa, życie jest niezdrowe. Życie to choroba śmiertelna, która kończy się śmiercią. Co byś nie robił, nie robiła. To co? Skakuję do wody. Żartuję, nie chce mi się. Dobrego bycia, życia. <laughs> Ciekawe w ogóle, jak to wygląda, kurwa, jestem w cholerę ciekawy. <laughs> Hej.